Siema, jestem Szymek i będę właśnie jechał do Kanady, by zobaczyć Niagara Falls, więc zobaczycie razem ze mną. A za ten czas zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał i widzimy się za chwileczkę. Tak. Jestem już przy Niagara Falls, zajęło mi to od 7:40. Boże święty, przez 4 razy już prawie się zżygałem w aucie, to było chore, ale w końcu dotarliśmy i będę mógł wam pokazać, jak to wygląda, ale pierw pójdę do ubikacji i jestem tak chory, chyba z 200 chusteczek <laughs> wysmarkałem przez tą drogę. Nie musicie tego wiedzieć, ale chciałem się podzielić, bo umieram po prostu. Nie mogę się doczekać, by to zobaczyć. Przez tyle godzin jechałem, będę się tym chyba ekscytował bardziej niż powinienem. <laughs> Okej, jestem już praktycznie przy... O Boże, jak to ślicznie wygląda, ale moje oczy łzawią gorzej niż od cebuli. Jezu, to są tak cudne widoki, że dosłownie widać chyba, że łzy mi lecą w tym momencie. Ale to jest akurat od słońca, to nie jest tak, jak myślicie.
Everybody said it's Canada, it's so cold.
And it's freaking hot!
And it's freaking warmer than in New York. Siema mordy, teraz będę nagrywać Szymka.
Pokażę wam teraz super bliska, jak to wygląda, bo to jest przepiękny widok. Tyle jechania, naprawdę, wydaje mi się, że warto. Tak.
Ile jechałeś?
6 godzin?
7.
7, jeszcze lepiej.
Żeby zobaczyć to.
I było warto! <laughs> No a teraz wam pokażę dookoła to miejsce, bo jest naprawdę ładne. Ładniejsze niż jakiekolwiek w Nowym Jorku. Taki dodatek. To się ciągnie tam het, het daleko. Tutaj jest taki śliczny tarasek. Boże święty, powiedzcie mi w komentarzach, co wam to przypomina, bo echem. I pokażę wam, co jest tam dalej. Chociaż już daleka nie pokazałem, ale zobaczycie dokładniej. Oto coś w ogóle mi przypomina Tesla Tower. W tym miejscu, jak widzicie, jest taki super wielki wodospad. Kolejny w zasadzie. I ciągnie się, ciągnie, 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 ciągnie. Jest taka mgła. No i tutaj kolejny. I ciekawostka, w zasadzie to nie jestem tak do końca w Kanadzie w tym momencie, bo żeby być w Kanadzie, trzeba przekroczyć ten most tutaj, bo tu jest Kanada, dokładnie w tym miejscu. A tu jest jeszcze United States, także fucking mint. Patrzcie na to.
To be honest, mój zoom w telefonie jest znacznie lepszy niż używając tej lornetki, ale to wyglądało jak z tego serialu Money Heist, tylko że tam mają czerwone kostiumy, nie różowe. I to jest bardziej na deszcz, nie na okradanie banku, ale okej, czas się zwijać i kolejne rzeczy pozwiedzać.
Aleksandra.
Ale, Aleksandra, taka, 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 trochę mokra.
Co? Więc w Nowym Jorku... O, jest kurwa ciepło też.
A, w Nowym Jorku jest 21.
Miało padać dzisiaj.
Fucking man! Niestety tego miejsca jest jeden wielki minus. Kolejna rzecz, o którą muszę się pożalić, nie ma tu w ogóle serwisu. Nie mogę w ogóle nagrać sobie TikToka. <laughs> Może to i dobrze. Siema. Nice. Tu muszę się zatrzymać, by pewne rzeczy wam powiedzieć. Mam bodajże parę minut na powiedzenie czegokolwiek, zanim mi z nosa zacznie fontanna cieknąć, więc zaczynam. Być może zacznę nagrywać filmy dalej na YouTube'a. Wszystko zależy od mojej szkoły, bo mam 9 lekcji w ciągu dnia i być może będę miał 10. Plus tego lekcje, uczenie się i z tym się wiąże ciekawa historia sprzed paru dni. A dokładnie problem był ten, że gdy wracałem do domu, załóżmy była 16, 17, jak byłem już w nim, musiałem się wykąpać. Robienie lekcji, oni zadają tak tego mnóstwo, że to jest hit. Do tego uczenie się, na sprawdziany miałem aż ich 5, przez co mój poziom niewyspania był na tyle wielki, że nie potrafiłem otwierać oczu praktycznie. Po prostu nie było szans na to, bym otwierał oczy chociaż na trochę dłużej. Głowa mnie strasznie bolała i czułem się, jakbym wyszedł z karuzeli i tak przez cały dzień chodził i był na toku działania tej karuzeli. <laughs> Aż musiałem u kolegi być i jakoś... No dobra, spałem u niego po prostu, bo to było chore. Przyszedłem i zasnąłem mu na łóżku. Wróciłem i chcę podziękować Jaśkowi78 za zasubskrybowanie mojego kanału. To jest niepojęte dla mnie, że nic nie dodaję i ktoś jeszcze ogląda moje filmy. I właśnie dlatego mam zamiar zacząć dodawać coraz częściej jakiekolwiek, bo wiem, że lubicie to oglądać i słuchać mój głos. Z tego co wiem. Tyle odcinka, dopiero na czwarty dzień on pojawi się na YouTubie, bo codziennie po trochu montuję, przez to, że nie mam czasu i do tego malowałem pokój, odnawiałem ubikację, przez co mam te malunki na rękach. Jeśli chcecie kolejne odcinki, to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał jak Jasiek i tyle. Pa pa. Będę zaraz jechał na Niagara Falls, gdzieś do Kanady i zobacz... Co chciałem powiedzieć?